Jak fala upałów w USA podczas klubowego mundialu utrudnia życie piłkarzom i trenerom? Jak doszło do tego, że rezerwowi BVB oglądali mecz nie na ławce, a w szatni? A przecież za równo rok Mistrzostwa Świata, między innymi właśnie w USA. Jeśli lubisz piłkarskie treści, koniecznie zaobserwuj mój profil. Dzięki. Piłkarz Atletico Madryt Marcos Llorente po porażce z PSG grzmiał: Nie da się tak grać. O tej godzinie, przy takim upale. Bolały mnie paznokcie u stóp. Nie mogłem normalnie biegać. To niewiarygodne. Ten mecz rozgrywano w Pasadenie w Kalifornii o godzinie 14. W temperaturze ponad 30 stopni i wilgotności powietrza sięgającej ponad 60%. Dla porównania w Madrycie temperatura była podobna, ale wilgotność znacznie mniejsza, bo wynosząca 20%. Harry Kane zanurza głowę w wiadrze z lodem. Inni zawodnicy okładają się mokrymi ręcznikami, a rezerwowi Borussii Dortmund mecz z Mamelodi Sundowns oglądali z szatni, żeby uniknąć upału. Trener BVB Niko Kovac po meczu komentował: Spociłem się, jakbym właśnie wyszedł z sauny. Szkoleniowiec Chelsea Enzo Maresca z powodu upałów organizował minimalnie krótkie treningi. The Blues grali przy odczuwalnych 41 stopniach. Portal The Athletic zapytał specjalistów o wpływ upałów na ciało sportowca. Podwyższone tętno, zwiększony wysiłek organizmu i utrata nawet do 5 litrów płynów w ciągu tylko jednego meczu. Tutaj rodzi się pytanie, co z przyszłorocznymi mistrzostwami świata? Problem zapewne się powtórzy. Trudne warunki, przerwy na nawodnienie i wzmożony wysiłek organizmu po kolejnym długim sezonie. Jak mawia klasyk?
Jest niedziela, 17. Pogoda też nie dopisuje do grania w piłkę.
A FIFA się tym raczej za bardzo nie przejmuje. Ale wy możecie wbić na profil Lebul, gdzie co tydzień czekają na was nowe filmy ode mnie. Dzięki za obejrzenie do końca.